To co, Patryk, słowo się rzekło, muszę śpiewać. Nie potrafię śpiewać.
Razem zaśpiewamy.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
To <laughs> tak, niech żyje nam.
A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie.
Temu w, w, w kije.
Ale skoro myśmy zaśpiewali, to teraz widzowie, drodzy widzowie, teraz wasza kolej.
Dziękuję.
Śpiewajcie Patrykowi sto lat.
Dokładnie.
Patryk, to jest Toben, ale inny niż ten, w którym zawsze biesiadujemy.
Tak, kolejny. Yy, I mają lepsze kakao, bo jest przynajmniej gorące.
Tak?
Bo tamto, tamtym to będzie jest ciepłe, a to jest gorące.
Widzisz? Dwa, dwa gniazdka były. Zostało jedno i kawka. Posłuchaj, to jest taka sieć knajp, ale bardzo fajna.
Bardzo fajna, bardzo dobre wypieki mają, przede wszystkim bardzo świeże, tak?
I powiem ci, że na kieszeń.
Yy, tak, i dla normalnego Kowalskiego
Ja czasami się dziwię, że tam, wiesz, kupuję naprawdę sporo rzeczy i okazuje się, że tam pięć euro wychodzi, nie?
dokładnie. I można smacznie się objeść, chociaż no nie każdy <laughs> może i lubi, tak, słodkie, ale tak jak my.
Tam koło tej apteki, gdzie wydawany jest metadon, to też taki Toben jest.
Tak.
I gdzie byśmy nie byli w Tobenie, to zawsze można filmować.
Y,
Popatrz, muszę wyłączyć jednak telefon. A skoro jesteśmy już przy tym metadonie, jak to było tak szczerze, powiedz mi?
y,
Było tak, że mówiłeś Irokezowi, że idziesz na, na ten metadon, a, a to była lipa? Irokez mówi.
ja w ogóle z Irokezem na ten temat nie rozmawiałem.
Ale on mówił, że były takie sytuacje, że tam wszedłeś do środka i udawałeś, że brałeś.
Y,
Tak szczerze gadamy.
a to o tym nawet nie wiedziałem, że on coś takiego powiedział i że...
Hmm? No też nie chcę go teraz, wiesz, jak gdyby...
Nie, no po prostu nie wiedziałem i dziwi mnie to, bo praktycznie on skończył i tak samo dzień później ja yy, nie poszłem, no... Ja nie wiem, co on ode mnie cierpi, yy, ale on naprawdę czasami mówi takie przykre rzeczy. Ja już się przyzwyczaiłem, Jacek, do tego, niech mówi.
Ale Patryk, gadamy szczerze, w tych pierwszych twoich podejściach to były ściemy.
W których pierwszych?
Mówiłeś, no na samym początku, taki pierwszy był twoja próba i też mówiłeś pewne rzeczy, które nie były potem sam...
No nie było to wszystko do końca załatwione, tak, no.
Mhm. No, twoje życie w sumie, ty masz prawo sobie z tym robić, co ci się podoba i możesz sobie...
Widzisz, to wszystko, wszystko tak tyle trwało, no.
Ściema, nie ściema, w każdym bądź razie wiem, że, że yy, trudno mi jest bez dachu nad głową i, i po prostu na razie o tym nie myślę, a jak mam wrócić i po tygodniu znowu zacząć brać i, i robić z siebie pośmiewisko, to bez sensu.
Mhm. To też nie myślmy o tym, bo dzisiaj są twoje urodziny.
No nie chciałbym rozmawiać na ten temat.
No właśnie, powiedz mi, prezenty urodzinowe. Co ci się marzy?
No,
Komputer z grami komputerowymi.
dokładnie, ale na to już bym był sobie w stanie sam zarobić. Yy, ciężko by było, ale dla chcącego nic trudnego. Co mi się marzy? Dach nad głową.
Mhm. Ale gadajmy.
To by był najlepszy prezent, wiesz, ale wiadomo, no, gwiazdki z nieba też nie dostaniesz. Yy, ale tak, no, jeżeli chodzi o jakiś przedmiot, to jak najbardziej yy, jakiś laptop, konsola yy, z, do gierek, no, to są moje zainteresowania, yy, to lubię robić. Yy, to spełnienie marzeń, no, tak naprawdę, których nigdy nie spełniłem, ale wierzę, że spełnię, no.
Wiesz co, ja tak sobie przypominam swoje prezenty urodzinowe, które, które dostawałem. Wydaje mi się, że sam fakt, że ktoś pamięta i że ktoś po prostu tym drobnym podarkiem sygnalizuje to, że pamięta, że jesteś dla niego ważny, jest ważniejsze niż to, co dostajesz. Często dostaje się tak zwane kurzołapki, czyli stawiasz gdzieś to potem na półce i to stoi i tylko obrasta kurzem.
Tak, dla mnie zawsze też było, tak jak mówisz, bardzo ważne gest ten złożenia życzeń pamięci, że, że ktoś o tobie pamięta yy, i składać te życzenia od serca, niż ten prezent, bo prezent, no, prezent może się zniszczyć, można, można uszkodzić, yy, prezent nie jest też, no nie każdy wieczny, a jednak pamięć yy, zostaje w tobie, w sercu i, i to miłe po prostu jest, że ktoś o tobie pamięta.
Mhm.
I rok z roku mi składa życzenia, od kiedy się znamy. To miłe. <laughs>
A co byś chciał dostać w tym roku? Już nie mówimy o komputerze i o grach, bo to jest oczywiste, prawda?
Słuchaj, no tak, ale z takich drobiazgów nie, nie wiem, no generalnie to właśnie elektronika, nie?
Ale z takich drobiazgów.
Telefon mam, taki mi wystarczy, ale bardziej tak właśnie zabicie czasu, albo dobre by było dobra książka z gatunku, który na przykład lubię, nie? Też bym był bardzo zadowolony.
A jaki gatunek lubisz?
Ja lubię historię Chin, Korei, Ciekawe to, mam książkę, też czytam, ale już kończę, no a dwa razy nie będę jej czytał.
Wiesz co, jest coś, czego mnie nauczyła Liwia, mianowicie można dać taki prezent, który jak gdyby ułatwia relacje, nawiązanie relacji z tą drugą osobą. Na przykład, no nie wiem, puzzle. Prawda? Jeżeli darowujesz komuś puzzle, to potem możesz razem z nim te puzzle ułożyć. I wtedy ten fakt darowania tej rzeczy przedłuża się na ten czas układania tych puzli.
Tak,
Liwka uwielbia układać klocki Lego, więc to też jest taki prezent, gdzie ja potem siedzę tam jakoś, wiesz, tak kolorami te klocki segreguję. To też można w tym kierunku iść, prawda? Żeby to był taki prezent, który jednocześnie by zacieśniał więź.
tak, ale na przykład już y, nie byłem nigdy w teatrze, nie byłem, nawet za czasów szkoły miałem karę i nie mogłem z klasą jechać do teatru.
Bilety do teatru? Nie, niemożliwe. Nie byłeś w teatrze? Nie byłeś w teatrze nigdy?
Nie byłem nigdy w teatrze.
Ale w kinie byłeś.
W kinie byłem, tak, nieraz w kinie byłem. Yy, A jeżeli chodzi o puzzle, nie lubię tego. Nie wiem, jakoś to nie dla mnie. Yy,
Wiesz co, ja też tak kiedyś mówiłem, ale jak mnie Liwia kilka razy zaangażowała w układanie puzli, no to potem, wiesz, polubiłem. To było w sumie fajnie, nie?
Robiłem podchody do tego, bo mój kuzyn jak mały był, to miał tych puzli, bo lubi też układać, lubi i lubiał za dzieciaka. I, i próbowałem tam coś z nim układać, próbowałem sam, jakoś mnie to nie przekonywało i po prostu denerwowałem się, a do tego trzeba mieć cierpliwość i po prostu chyba myślę, lubić to, żeby, żeby to robić. No, nie mogłem się skupić, po prostu denerwowało mnie to, w ten sposób powiem.
Zupełnie tak samo na to patrzyłem, natomiast tak jak ci mówię, no jeżeli to robisz z kimś, to, to wtedy nabiera to sensu. Te puzzle często mają taki charakter edukacyjny. Możesz obrazek na przykład jakiegoś miasta składać.
Mhm.
Myśmy złożyli na przykład widok na Londyn, no to wtedy widzisz tam te poszczególne takie bardzo charakterystyczne budowle.
Ja pamiętam, pamiętam, dostałem puzzle y, od y, mamy mojego biologicznego ojca. Tam było chyba tysiąc czy, czy pięć tysięcy, nawet bardzo dużo, takich malutkich, ze sto jeden Dalmatyńczyków, same psy. <laughs> Y, No, no nie podobało, bo nie umiałem tego ułożyć i w ogóle denerwowałem się, bo nie mogłem i malutkie, wiesz, dużo i, i po prostu no jakoś to mi nie przypadło do gustu.
Mhm. Nie podobało ci się to.
<laughs>
Mhm. Wiesz, to są jeszcze inne prezenty. Na przykład ym, można podarować komuś jakąś aktywność taką, ym, która też na przykład wyzwala emocje. Nie wiem, skok na spadochronie w tandemie, lot na paralotni, lot szybowcem albo rejs statkiem. Jak pamiętasz, z Irokezem popłynęliśmy, popłynąłem statkiem.
Pewnie.
Nie podobało mu się. Nie wiem, czy nie dlatego, że było daleko na Warszawę Strasse. On cały czas się, wiesz, rozglądał, czy ten statek gdzieś tam nie, wiesz, zostanie w jakimś jednym miejscu, że on nie będzie mógł na godzinę
Powiem w ten sposób, że nawet wjazd tu na kulę jako prezent to bardzo bym był szczęśliwy, bo zawsze to jest coś nowego, coś można zobaczyć, coś przeżyć.
Ty wiesz, że ty mi przypomniałeś, że myśmy sobie to obiecali, to kulę.
No, wyleciało mi z głowy, teraz sobie przypomniałem, jak...
Lepsza kula niż kulka.
Ale możemy to przełożyć na następny raz, już będzie cieplej i jak najbardziej jestem za, żeby, żeby tam pójść.
<laughs> Oczywiście. Oczywiście.
Zawsze chciałem tam pójść zresztą.
Widok tam jest niesamowity zupełnie.
Kiedyś nawet, no już się szykowałem, ale takie kolejki były, a, a tam jesteś godzinę, nie?
Mhm.
No i odpuściłem po prostu. Ale no, czemu nie?
A co myślisz właśnie o takich aktywnościach, żeby komuś podarować na przykład skok na spadochronie? To jest o tyle kontrowersyjne, że ta osoba może się tego bać, może nie chcieć. Wiesz, a to nagle dostaje taką rzecz i głupio zrezygnować, nie? Ktoś wydał kupę kasy, bo to kosztuje pewnie z tysiąc złotych.
Znaczy, no głupio zrezygnować, ale się też nie będziesz cieszyć z prezentu, który ciebie nie będzie cieszyć i będzie ciebie zmuszał do czegoś, czego ty nie chcesz, no.
Mhm.
Myślę, że no, dostać prezent taki, że jesteś zmuszony do czegoś, czego nie chcesz, to co to jest za prezent, no?
Na przykład taka rzecz, która mnie najbardziej w życiu ujęła, to jest coś najpiękniejszego, co przeżyłem. Mówię o aktywnościach, nie mówię o uczuciach, o emocjach, tak? To nie, o nie, uu, to przed nurkowaniem to jeszcze dużo, dużo innych rzeczy jest.
Nurkowanie.
Ale na, numer jeden to jest y, latanie szybowcami. I no, wiele razy rozmawiałem z ludźmi na ten temat, a ktoś mi odpowiada, nie, to nie jest fajne. Ja wtedy sobie myślę, jak to możliwe w ogóle, że, że komuś się to może nie podobać, wiesz?
Powiem w ten sposób, że nie latałem, ale myślę podobnie tak jak i ty, że to raczej się nie może nie podobać, bo to jest, no, lecisz, jesteś nad ziemią, piękne widoki, no.
A leciałeś kiedykolwiek samolotem?
Nie, nie.
Hmm? Tu nie chodzi tylko i wyłącznie o widoki, wiesz? Tu chodzi też o doznania, o te emocje związane z tym, że trzymasz stery.
O to, tak, emocje, ogólnie emocje, wiatr we włosach. No, chciałbym coś takiego przeżyć, nie powiem. No, na pewno jest to bardzo ciekawe i coś nowego, co przeżywasz pierwszy raz. A jeżeli na przykład chcesz to, chcesz to przeżyć, to no nie ma nic lepszego, tak? Przeżyć coś, co cię ciekawi i cieszy, no. Yy, lot, jakbym taki prezent dostał, to cieszyłbym się i nie zastanawiałbym się, na pewno bym nie odmówił.
Mhm.
Yy, obawy jakieś tam, może strach by był, ale, ale i tak bym twardo szedł, bo jednak lubię też yy, Wyzwania i po prostu z jednej strony mały lęk, a z drugiej strony coś nowego w swoim życiu, coś fajnego, bo niecodziennie to masz, no.
Opowiem ci taką historię, mi się przypomniało, jak powiedziałeś, wiatr we włosach. Miałem takiego kumpla, no on niestety już nie żyje. To był guru, jeżeli chodzi o nurkowanie w Polsce. Najsłynniejsza postać absolutnie, jeżeli chodzi o szkolenia nurkowe w Polsce. Miał na imię Witek. I to był bardzo bogaty człowiek, miał, wiesz, kilka żon, <laughs> kilka domów, bo każda żona odchodziła z domem oczywiście. Ale kiedyś opowiadał, on spędził bardzo dużą część swojego życia w R P A, w Republice Południowej Afryki. No i tam właśnie miał piękny dom, miał piękną, młodą żonę. I kiedyś tam wracał z tej swojej bazy nurkowej, bo był właścicielem bazy nurkowej i zobaczył sklep z Harley'ami, nie? I tak sobie myśli, a mówi, tam zerknę. Nie? I spotkał tam najlepszego sprzedawcę na świecie. Pierwsza rzecz, którą od niego wydobył informację, to czy na karcie jest tej bankowej, czy ma odpowiednią sumę pieniędzy. A jak już się dowiedział, że, że gość jest właścicielem bazy nurkowej, że ma hajs, to zaczął mu sprzedawać Harley'a, którego on w ogóle nie chciał kupić. I mówi mu, słuchaj, wyobraź sobie, że podjeżdżasz pod chatę tym Harley'em, bierzesz żonę na tylne siedzenie i jedziecie razem. Ten gang tych silników i ten wiatr we włosach właśnie. Ten wiatr we włosach. No i jak on to usłyszał, ten wiatr we włosach, to przyłożył kartę. No ale z Harley'em kupił kask. I mówi, założył mi kask na głowę i wiatr we włosach. Podjechał pod chatę. I tak sobie, wiesz, wyobrażał, że to tak będzie jak w tej opowieści tego sprzedawcy. A żona wyszła na próg, się popukała w głowę. I się schowała. Ale też opowiadał inną historię, ale o białym Harley'u, ale to ci opowiem innym razem. Także widzisz, to on sobie prezent sam zrobił. I to może też jest sposób na życie, żeby być w takiej pozycji, żeby sobie samemu robić prezenty, żeby nie czekać na prezent od kogoś.
No tak, no, no spełniać się, realizować to, co chcesz, tak? Cieszyć się życiem, realizować cele, tak? Chcesz coś mieć, dążyć do tego, mieć to. No takie jest życie, no. Robimy tak, żeby było dobrze, żeby cieszyć się, żeby mieć coś z tego życia. Żeby nie otaczały nas tylko te cholerne problemy, tak? Nie ukrywajmy.
Jak, Patryk? Ciasteczko? Smaczne?
Dobre, ty, ale może opowiedz o tym Harley'u białym.
Wiesz co, to kurde, by trzeba było pokazać, no ale spróbuję, nie? Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Mianowicie gość sobie wymarzył, właśnie ten Witek sobie wymarzył, że będzie miał białego Harley'a. No i tam sobie tam, nie wiem, pomalował go, czy kupił, wszystko jedno. Bardzo był zamożny, te wszystkie detale takie dokupił do tego białe. Wtedy już mieszkał w Polsce i pojechał na zlot Harley'owców do Paryża.
No i tym białym Harley'em, wiesz, przez całą Europę do Paryża, tam gdzieś na jakichś polach pod Paryżem był ten zlot. Stanął sobie tam na tym Harley'u swoim, wiesz, oparł się o niego i tak patrzę, a tak z trzydzieści metrów przed nim stoi taki, wiesz, typowy Harley'owiec, wielka broda, wiesz, długie włosy, wielki mężczyzna, taki, wiesz, z, z dużą nadwagą, mięśnie, te skóry wszystkie tam, wiesz, napisy Harley. I tak patrzy się na Witka i tak mu oczko puścił, nie? A Witek się tak ogląda za siebie, nikogo nie ma. On patrzy jeszcze raz na tego gościa, on mu tak buziaczka mu posłał, nie? Mówi, kurde, o co chodzi? Jeszcze raz się obejrzał za siebie, a ten znowu tam mu jakieś, wiesz, oczko puścił. Okazało się, on nie wiedział o tym, że biały Harley to jest właśnie taki, wiesz, znak rozpoznawczy, nie? <laughs> I mówi, jak wracałem na tym białym Harley'u, to mocno, mocno dociskałem pośladki do, do siedziska.
To dobrze,
Mówi, przyjechałem do domu i wszystko zmieniłem na czarny kolor, nie?
dobrze, że po drodze nie pomalował.
<laughs> Patryk, sto lat, spełnienia marzeń, wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję jeszcze raz z całego serca. Dziękuję.